Czy pijąc dobrą kawę możecie być jednocześnie less waste i dbać o środowisko? Jak najbardziej. W dzisiejszym odcinku nie tylko przedstawimy Wam wyjątkową kawę, ale również akcesoria, które pomogą cieszyć się nią bez szkody dla środowiska. Do dzieła! Gwatemala to kraj produkujący jedne z najlepszych kaw na świecie, ale jednocześnie kraj zmagający się z ogromnym zanieczyszczeniem i niszczeniem środowiska naturalnego. I właśnie po to, aby walczyć z tym procederem, stworzono linię kaw o nazwie Coffee Co Changers. Jest to kawa pochodząca z dwóch regionów Gwatemali, Huehuetenango i Acatenango, i z trzech farm. Mamy więc tutaj mieszankę kaw zarówno z obróbki mokrej, jak i suchej. Kaw, które zostały wypalone przez opolską palarnię Hard Beans Coffee Roasters i każde dwa złote z każdej jednej paczki będzie przekazywane na walkę z zanieczyszczeniem środowiska w tych właśnie regionach Gwatemali, gdzie produkuje się te kawy. Będzie również przeznaczone na wdrażanie programów recyklingowych, czyli segregację śmieci, a co najważniejsze, na edukację najmłodszych, na zajęcia w szkołach, które uświadomią młodym mieszkańcom Gwatemali, którzy być może kiedyś staną się również farmerami, jak ważne jest dbanie o środowisko, jak ważne jest to, aby nie wyrzucać śmieci po prostu na ulicę, a to wciąż jest nagminny proceder i choć nam może wydawać się to nieprawdopodobne, to tam jest to chleb powszedni. I właśnie po to stworzono linię kaw Co Changers, aby delikatnie zmienić świat Gwatemali na lepsze. Nie samą jednak kawą człowiek żyje, zatem jeśli już wyposażycie się w tę pyszną kawę z Gwatemali, będziecie mogli ją również pić w nieco bardziej odpowiedzialny sposób i będą temu służyć chociażby kubeczki marki keepcup. Wielorazowe, wykonane albo ze szkła, albo z przyjaznemu kawie plastiku w nieskończonej kombinacji kolorystycznej pozwalają zmniejszyć użycie i produkcję papierowych czy styropianowych jednorazowych kubków na kawę i herbatę. Dzięki nim nie produkujemy odpadów, pijąc naszą kawę i myślę, że jest to wystarczająco dobry powód, aby zaopatrzyć się właśnie w taki piękny, kolorowy kubeczek. A żeby nalać do niego gorącą kawę, możemy zaopatrzyć się również w butelkę termiczną marki Asobu. Te butelki nie tylko pięknie wyglądają, ale są również świetnie wykonane, a co najważniejsze, trzymają temperaturę przez wiele godzin. Wasza kawa na zimno, na przykład w postaci cold brew, będzie tutaj zimna aż do dwudziestu czterech godzin, a gorąca kawa będzie ciepła nawet po upływie dwunastu godzin. Więc jest to dobry pomysł dla tych wszystkich, którzy lubią zaparzyć sobie kawę i zabrać ją na wycieczkę, albo po prostu wypić się w pracy na popołudniowej przerwie na kawę wszędzie tam, gdzie nie macie dostępu do ziaren najwyższej jakości. Dla tych wszystkich, którzy lubią pić wodę z plastikowych butelek, nasza propozycja to szklane butelki Sol.
Pięknie wyglądające, świetnie wykonane i jednocześnie dobrze wyposażone, ponieważ w komplecie z każdą butelką mamy wycior, który ułatwia jej czyszczenie, oraz materiałowy pokrowiec. Dzięki tej prostej rzeczy, jaką jest szklana butelka z zakrętką, możemy ograniczyć zakupy butelkowanej wody i ograniczyć produkcję plastiku i zaśmiecanie naszej planety. A dla tych, którzy lubią pić napoje przez słomkę, czy to zimne, czy gorące, Sol ma w ofercie zestaw trzech metalowych słomek wielorazowego użytku. Każda z nich w innym kolorze i o innej średnicy. Każdy zestaw tych słomek jest również sprzedawany w komplecie z wyciorem ułatwiającym ich czyszczenie oraz woreczkiem, żebyście mogli je transportować. Zatem jeśli jesteście na przykład miłośnikami yerba mate, albo kawy mrożonej, albo po prostu lubicie pić napoje przez słomkę, to to może być sposób na ograniczenie generowania odpadów i plastikowych słomek. Jak widzicie, picie dobrej kawy i nie tylko może zmienić świat na lepsze, choćby odrobinę, tak jak w przypadku kawy Co Changers. Możemy dołożyć swoją małą cegiełkę do poprawy stanu środowiska w Gwatemali, ale również pijąc kawę z wielorazowego użytku kubków, termosów czy pijąc wodę ze szklanej butelki, możemy ograniczyć produkowaną przez nas ilość odpadów, która tak bardzo obciąża naszą planetę, i zrobić malutki krok w stronę bycia less waste. Powodzenia! Cześć!